Mod na całkowitą dominację Luksemburgu nad światem. Moi drodzy, ostatnio przeglądając workshop natrafiłem na taką modyfikację. E, ciężko mi to opisać, ale dokładnie tak. To każde z tych państw jest y, na swój sposób, moi drodzy, Luksemburgiem i my zagramy tym głównym Luksemburgiem i zaraz wam pokażę drzewko. Oj, drzewko wygląda tak, żebyśmy zjednoczyli Luksemburg i wypowiedzieli wojnę albo Niemcom, albo Francji. Jednym z dwóch. I moi drodzy, wgrałem sobie nowego moda. Nową modyfikację sobie wgrałem Core for Compilance, czyli im więcej Compilaisu będzie rosło, no wiecie tego compilansu, jakiego Kompalai'su. Tym będziemy mogli później za siłę polityczną skorować dany teren, na przykład, tak? Naszym celem Realize Europa Unity będzie stworzenie, moi kochani, Unii Europejskiej, tych Luksemburgiem. Zaczynajmy. A no, i byczku, jak Ci się film podoba, pamiętaj, żeby zostawić lajka. Penebakom 3% taniej z kodem KRL. Moi drodzy, no nie ukrywam, że w tym let's playu będziemy głównie szli e, po piechotę, więc pójdziemy sobie pod doktrynę drugą. Nawet nie wiem, czy jest to w ogóle sens badania czegoś na razie do budowy. Zbadamy sobie jakieś te, no bo tutaj aktualnie nie ma nic do no i czekamy. Zaczynamy robić cel. Zjednoczenie Luksemburgu, moi drodzy. Wszystkie te kraje powinno się zrespić. Dodatkowo, patrzcie na to. Każda stolica i każdy state na świecie jest nazwany Luksemburgiem. Nawet Polska ma stolicę Luksemburg. Jedziemy. Dobra, mamy to. Zjednoczyliśmy moi drodzy cały Luksemburg dla siebie. Teraz musimy zboostować troszeczkę ekonomię tego Luksemburgu, prawda? I tutaj mamy cel boost the economy, dostaniemy fabryki i w ogóle zobaczcie ile suppliesów dostaniemy. Tu mamy cel na zmodernizowanie armii, dostaniemy trzy boosty do doktryny i tu się wczyta load of battle, order of battle, Luksemburg dominance. Więc okej. Okay. Jezus, ile ja fabryk dostałem z tego. Nie no przepiękne, nie no już, już się zakochałem w, tej, w, w tym Luksemburgu, już, już dosłownie, już powiem wam tak, już nogi z waty, ale nie mogę nigdzie nic zbudować niestety, więc no trzeba infrastrukturę chociaż, po, albo wiecie co, Antery porobimy w naszym potężnym Luksemburgu. No zamiast gospodarki na razie, to zwiększymy sobie po prostu prawo poboru. Ty! Boże, kochane, ale szybko nam się budują antery w Luksemburgu. Niemieckie lotnictwo nie będzie tutaj praktycznie, moi drodzy, istniało. Jeżeli o to chodzi. Boże, no, dzięki tym boostom mamy fur surowców i nie musimy się praktycznie o nich dbać. Zrobiliśmy Order of Battle, więc zobaczymy, co teraz się wydarzy ciekawego. OK, Modernize the Army. Ty, i zrobimy cel, a tak na Francję. Dostałem 30 dywizji, moi drodzy. Użyjemy siły politycznej do użycia tych dywizji. To są dywizje rozpiętość 20, więc jedziemy, moi drodzy. Trzeba rekrutować troszeczkę więcej wojska. Jeżeli uda mi się pokonać, moi drodzy, Francję przed dołączeniem jej do aliantów, no to powiem tak, uznam to naprawdę za jakiś tam sukces, nie? Wystawiamy dodatkowo 18-16 dywizji, przyłączymy je do tych panów. Boże, jeżeli mi się to uda i tutaj wejdziemy jak do siebie. Ojej, to będzie coś przepięknego, nie? Kurde, nie... O, możemy wbudować wreszcie fabryki wojskowe, jedziemy. Ty, i tak dla jaj w sumie. Zobaczcie, to będzie linia Luksemburgu. W ten sposób, moi drodzy, e, będziemy się starali wybronić przed Niemcami. Dziesięciopoziomowe bunkry w, całe, w całym naszym typu. O kurde, ty! Dobra, zróbmy ostatni cel. Kurcze, wiecie co? Moi drodzy, bo już wojnę wypowiedzieliśmy, i, i powiem wam, że to wygląda jak na razie bardzo fajnie, i bardzo mnie to cieszy, że już jest wojna. Yy, I francuskie jednostki po prostu nie dają rady. Jest 36 rok, jakbyście chcieli zobaczyć. I my ich nieźle łamiemy, nie? I zaraz, Franc zaraz Paryż powinien paść. Moi dowódcy się nie poddają. Oj, czerwone dymy na froncie, czyli jednak straciliśmy impet tego natarcia, ale może tu się przez rzekę przełamiemy. Boże, jak my byśmy tutaj poszli, to oni by. Kap... To jest kapitulacja Francji, nie? Jak oni tutaj pójdą. Kurde, manpower mi się kończy, panowie. Dobra, stop. Trzeba to zastopować. Manpower mi się kończy, panowie. Mam 0% poparcia i nie będę miał manpowera też z tego. Dajcie manpower, proszę was. Dobra, Francuzi mnie atakują. Jest! Francuzi mnie atakują, moi drodzy. Wspaniała sprawa. Mormon, dostałem 500 tysięcy ludzi. No i co mogę teraz zrobić? Nawet tych celi nie mogę wykonać. O boże, tutaj ich raczej bez problemu utrzymamy to. Ale bardzo się cieszę, że Francja pomaga mi w nagraniu tego odcinka, moi kochani, wiecie? Jakby to powiedzieć, no, gdyby nie Francuzi, to by nas tutaj nie było, tak? O właśnie, spróbujemy uderzyć na Paryż. Zobaczymy, co się Tutaj ciekawego wydarzy przy Paryżu Walka o Paryż cały czas trwa No słabo ta walka wygląda, moi, moi drodzy Słabiutko, słabiuteńko Ale nie ma co się załamywać Tak naprawdę to trzeba w sumie zająć jeszcze Francji z dwie prowincje I oni będą mogli już jechać do domu Ty, Ale tam, gdzie nie ma rzek, to widzę nam bardzo dobrze idzie Ty, Zobaczcie, jak ich tutaj przepchaliśmy Kolejny state Luksemburgu zostanie zajęty Francja skapituluje za chwilę Musimy jeszcze parę state'ów luksemburgowskich zająć O, tu ich zablokujemy, czekajcie Udało mi się przejść Świetnie. Zobaczcie. I w ten sposób właśnie będziemy sobie, moi drodzy, przypychać Francuza. Jakkolwiek by to nie brzmiało. Wiem, jakich mam widzów. O, nie wiem, Francja chciała, żebyśmy gdzieś dołączyli, ale no, w, w, raczej w tym momencie jest to troszeczkę niemożliwe, tak mi się wydaje. No, ale zawsze warto próbować, tak, jak to mówią. Eee, zaraz zobaczę. O, właśnie o tym mówię, zobaczcie. Dzień dobry. No i co? Francja... No muszę zaanektować wszystko, tak? No bo inaczej nie zdworzę Unii Europejskiej. Czego mi jeszcze brakuje, moi drodzy? Całe włoskie i niemieckie terytoria, czyli Włochy i Niemcy muszą zostać zaanektowane. Ja zaczynam robić karabinki. Oczywiście tutaj będziemy nabijać powoli, wiecie co? Zamiast po prostu tych modów do korowania, typu jakiegoś tulpaka czy po prostu coring batonów, powgrywałem mody na compilans. W sensie powgrywałem mody, które pomagają nam korować compilansem, tak? Czyli im wyższy, to mi się wydaje bardziej fair. Niż takie instant korowanie. To mi się wydaje o wiele bardziej fair. O, i budujemy sobie teraz bunkry. Nabija się kompilansik. Jak będzie wysoki kompilans, to powinna nam wyskoczyć opcja do korowania. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No dobra, my się teraz przygotujemy troszeczkę na Niemcy. Zmienimy sobie templejciki, moi drodzy, na dwudziesteczki z artylerią na razie. Zobaczymy, co tu się wydarzy ciekawego. Kurde, zawsze mi ten event ciekawi, że Turcy mają problem do mnie o jakiś ten. Kurde, i właśnie jak sobie zmieniałem dywizję i losowałem sobie generałów Wylosowało mi nareszcie gościa, który ma, moi drodzy, Brilliant Strategist. A co to oznacza, że mogę budować Aggressive soltera. Ty, jak na razie, to widzę, że mogę powoli zacząć budować przemysł już we Francji. Tu ustawiłem 16 dywizji. Mam nadzieję, że one sobie poradzą, ale doślemy im wsparcie. No i cały czas, widzicie, czekam, aż ten compilence wzrośnie wysoko. O właśnie, tego moda, właśnie Core with Compliance. I tutaj pisze, że ko ko korzysta to 50 pp. Potrzeba 80 kompilansu i będziemy w stanie korować. Więc to mi się wydaje, ten mod mi się wydaje naprawdę fair. Niemcy chyba już robią dymkę, więc wiecie co ja na wszelki wypadek za zaklepę Polskę. Wiecie o co chodzi? Eee, Wyślę jej niepodległość. W sensie zagwarantuje Polsce niepodległość, prawda? Eee, no i praktycznie czekamy teraz na rozwój wydarzeń. Mamy 80 tysięcy Manpower'a, co jest cholernie małą liczbą, ale spróbujemy dowerbować jeszcze jakichś jednostek. Świetnie. Polska odmawia ultimatum niemieckiego. Bierzemy udział w tej wojnie. Mam tylko nadzieję, że Anglicy. Dobrze, Anglicy moi drodzy, wsparli. No i my wesprzemy Anglików. Wielki Luksemburg wspiera swoich. Swój do swego ze swoim. Eee, świetnie. No i teraz wiecie co? Spróbujemy chociaż przez chwilę moimi armiami, zrobić tu jakiś wyłom i wejść po prostu głębiej w Niemcy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj widzę, że tu jest jedna dywizja, ale dopiero teraz ją atakujemy. Ładnie! Jedna dywizja okrążona. No właśnie na tym nam zależy, żeby troszeczkę Niemców zszokować, żeby troszeczkę ich przyatakować, żeby Niemcy nie mieli nic do powiedzenia, nie? Zobaczymy, czy nasza masa da radę. Oczywiście. E, ekonomia wojenna. Oczywiście. Service by requirement. Jedziemy. Mogę coś skorować. Jeszcze nie mam kompilansu. Kurde. Szkoda. Przydałby się tu Coring Button. Tak to już by było po wojnie, praktycznie, z Niemcami. W tym momencie. Dobra. Staniemy sobie i po prostu zaczniemy ubezpieczać tereny. Okopmy się, zbudujmy battle plan speed, tu spróbujemy jedną dywizję przepchać, świetnie, tu spróbujemy dwie, tu spróbujemy jedną, spróbujemy zdobyć rzeki, bo z tego, co widzę, to nasz Luksemburg się robi potężny. Oj, oj, oj Polska się jeszcze trzyma, chwała Wielkiej Polsce, moi drodzy, kappa oczywiście, albo i bez kappy. Kurde, nie, no nie mówcie mi, że to będzie takie proste, poczekajcie, spróbujemy wjechać po prostu jak najgłębiej w Niemcy. Holandia istnieje jeszcze, jak to? No, no może gdzieś istnieje. Wszystkie miasta zajmuje po prostu... nazywają się Luksemburg, nie? No i staramy się po prostu... <laughs> Zobaczymy, co z tego wyjdzie, no. Dziwnie to trochę wygląda, ale jesteśmy pod Berlinem i brakuje nam trochę dywizji. Upadek Warszawy, zaraz przyj... O, przyszli Niemcy, o w mordę! O w mordę, przyszli Niemcy, Luksemburg! Musisz zwolnić trochę dywizji, stary, no. Musicie to wygrać, panowie. Musimy zatrzymać Niemców, nie ma to wam to. Nie, no dobra, dobra obrona. Dobrze się bronimy, panowie. Tylko potrzebujemy manpowera, no? Dobrze się bronimy, moi drodzy. Panowie, na front bym prosił. Harambe strzelają, widzowie. Dobra, Włosi to widzę bez problemu. Tutaj będą zatrzymani raczej. To no problem. Ale Niemcy? No, powiem tak. Większość terenu kontrolują Niemcy, ale na razie będzie tak zwane stalemate. czyli po prostu będziemy stali i się zobaczymy, kto kogo przepnie. Um, ale. Powiem Wam szczerze, że Niemcy nie mają tutaj takiej jednoznacznej dominacji powietrznej, ponieważ moje antery działają. Kurde, dobra, oczywiście perkuś dla mojego dowódcy. Zobaczcie, ile mogę dowódców wyperkować. Od razu, nie? Infantria ekspert, infantria ekspert, wszystko widzowie. No i sobie postajmy razem z Brytyjczykami. Stawimy kurde czoła niemieckim agresorom. Okej, okay, nawet ty, nawet puszujemy tutaj, a zaatakujcie w lesie. Zobaczymy, czy, czy macie coś z Polaka. Ty, ładnie. Boom, dzień dobry. O kurde, Niemcy się wycofują. No powiem tak, skłamałbym, jeżeli bym powiedział, że się nie cieszę z tego powodu. Niemcy prowadzą nową ofensywę na linii Marginota. Patrzcie, jak oni... O Boże, ale... <grytanie> Widzicie, co się tu dzieje, panowie? Zero, zero, zero. Przez Forty i przez to wszystko. Boże, Niemcy z zerowym atakiem wbijają się w linię Marzynota. No to jest przepiękne, moi drodzy. Naprawdę mistrzostwo świata, no? Spróbujemy, zobaczymy, czy mogę penetrować czołg. Czołg jeszcze się nie bije. Aj! Mogę! Bez problemu. Możemy penetrować. Świetnie. Dobrze. Super. Pewnie no, w no, obszarze, że to naprawdę nie ma takiej tragedii. Niemcy atakują, stracili prawie milion ludzi. My ponieśliśmy straty rzędu wizowie 130 tysięcy. Na razie sobie siedzimy. No problem manpowerowy jest, bo jest, tak? Ale robimy wszystko. Dosłownie wszystko, żeby temu zaradzić. Nie mogę jeszcze korować, widzicie. To jest problem. Gdybym ja skorował Francję, to byłby koniec. Ale kompilansu nie ma kurcze. I z tego, co widzę, to Niemcy się wypalają na granicach z nami. Patrz, oni mnie atakują. Jak ręce 800 DEFA, zawsze się mnie pytacie. Template, template! No to zobaczcie, widzowie, takim gram template. Jeżeli miałbym dużo armor karów, to bym tu też dołożył armor car, -y, nie? I logistykę, o. Nie, no muszę Wam coś powiedzieć o Niemcach, nie? Jeżeli tak naprawdę, szczerze, prosto z serca. Naprawdę nie, nie znalazłem lepszego państwa niż Niemcy do ekspienia swoich jednostek, moi drodzy, nie? Naprawdę. I moich dowódców. Moi dowódcy będą takimi kozakami, jak z nimi skończymy. Kurde. Dobra, z tego co widzę, Niemcy przestały atakować, więc to jest chyba naprawdę czas dla mnie teraz, żeby ruszyć z ofensywą, bo Niemcy są wypalone straciły 2, no półtora miliona ludzi, straciły w, wa w walce z nami, tak? Więc wydaje mi się, że to jest naprawdę idealny moment, ale nie rozumiem, czemu te dywizjenie atakują tu, jak to jest o wiele słabsze wojsko? Przecież to wystarczy tutaj wejść i jest siema, no. Zobacz, przecież tu, tu już jest okrążenie praktycznie zrobione, no. No to już jest okrążenie, no kurde, ejaj, spokojnie. Niemcy nie wytrzymają takiego załamania frontowego, nie ma opcji nawet, panowie. Na Włochów nie ma się co odpalać nawet jeszcze, bo wejdziemy od pleców. Jesteśmy przy stolicy Berlina, czyli Luksemburgu. Boże, co ja w ogóle powiedziałem? Jesteśmy przy stolicy Niemiec, czyli o Luksemburg. No, na to wygląda. No, i musimy dojść, moi kochani, do Austrii. O, uznamy polski rząd na uchodźstwie, niech będzie. Eee, muszę mieć all of German. All German States. Dobra, to zaanektujemy wszystko, co zdobiły Niemcy. Dosłownie wszystko. Ty, z tego co widzę, to nam się naprawdę tutaj udało nieźle wejść. Ci panowie, ich 10 rozpiętości. Ja bym to może pożegnał, bo to tylko traci mi manpower. Ty, nawet wchodzimy na polskie terytoria, moi kochani. Wchodzimy na polskie terytoria. Że i odbijamy Polski naród. Dokładnie. Polacy wracają do domu. O, kurde, Węgry dołączyły do osi. Ja pierdzielę, no naprawdę niefajnie, nie? Szkoda. Elekcje w rządzie, wezmę demagoga demokratycznego i będzie po problemie. Dobrze, dajmy chwilę moim dywizjom na przeorganizowanie i sparkowanie moich dowódców, którzy są naprawdę przekozakami. O, moja dywizja się przeorganizowała, a tutaj z tego. O Boże kochane. Czajcie, że AI tu nie wejdzie, przecież to wystarczy zobacz. Pierdnąć, I to już jest praktycznie po niem. Tutaj, no do widzenia, nie? Dodatkowe, kurde, z 16 dywizji na froncie z Niemcami. Nawet zacząłem produkować, moi drodzy, samoloty. Lotnictwo ogólnie i tego typu rzeczy. Ile mamy maszyn? 100 myśliwców. Wystawmy ich, niech się szkolą, prawda? Niech sobie walczą. A my, już jesteśmy przeorganizowani, gotowi, lecimy. Niemcy nie utrzymają nas na żadnym froncie. Nie ma opcji. Niemcy mają za mało manpowera i equipmentu. Padacie panowie! Nadchodzi luksemburski porządek świata! New Luxemburg Order. No i Germanowie po, postanowili po prostu powiedzieć Siema Luksemburg, fajny z ciebie chłopiec, ale ja chyba upadam. No i miło mi to słyszeć. Weźmiemy 24 dywizje, damy je tutaj po prostu, żeby obwarowały tereny polskie i węgierskie. Bijamy się od pleców. Ojejku, ojejku. Ojejku, wbijamy się od pleców, moi drodzy, we Włochów i Włosi całą armią wyszli z tej prowincji, poszli tutaj, nie? I my tu robimy praktycznie naprawdę need for Speed. Szybcy i wściekli e, dosłownie, część 16, e, dekalog 15, nie? Lecimy z nimi, dobra. Włochy to, to też widzę, będzie naprawdę z tego co mogę zobaczyć, to taka przejażdżka. A te dywizje raczej na Węgrów sobie poradzą bez problemu. Przejedziemy się po nich. Włochy to już mogą powiedzieć, bye bye. O, Słowacja już padła szybko. Szybciutko, kurde, nawet bym powiedział. O Jezus, dobra, ja nie widziałem, że tutaj dwie armie zostały okrążone. Okej. Okay. Okej, okay, okej, okay, okej, okay, okay. dobra. Przepraszam, nie zauważyłem, no. Ale tutaj już moje dywizje wchodzą do Rzymu zaraz. Czy Rzym zaraz sobie padnie? Po prostu fajnie by było. No i zaraz konferencyjka. No to już praktycznie koniec. O, chciałem samoloty podmienić i konferencja mi się pokojowa włączyła. Super, mamy to, moi kochani. Podmienimy sobie jeszcze myśliwce. I tutaj pisało, że muszę on all. Tak dobrze, że wziąłem wszystko. Pyk! Mamy to, moi drodzy. Luksemburg tworzy Unię Europejską. Czy ja dostałem, moi kochani, kory w Europie? Czy to jest mój kor? czekajcie. Tak! Boże, to są moje kory! To są moje kory wszystko! Nie, dobra, ten Lukse 8 milionów dobra. Ten Luksemburg to jest nie do zatrzymania teraz, kompletnie, nie? Ale widzowie, co z tego, że zrobiliśmy Unię Europejską? Jest to jakiś w ogóle... Equipment details ok, ale mogę tu jakimś studem Polskę wyszukać? Proszę alfabetycznie. Niestety nie mogę, moi drodzy Polsce, terenu oddać. Musiałbym, kurde, zresertować grę. Ale wiecie co wam powiem? Jako prawdziwy Polak, patriota, na dodatek, któremu zależy na losie tego narodu, nie mogę patrzeć. Nie mogę patrzeć, jak te czerwone diabły posiadają nasze ziemie. Trzeba pomóc Polsce. Pomóż mu, pomóż mu, krzyczeli. No i zamierzam mu pomóc, Polakowi. Ruszyliśmy. Przygotowałem tutaj dwie armie, jak widzicie. No i oczywiście, moje dwie armie teraz dołączą do walki, cały świat ma wojnę ze Związkiem Radzieckim. Wiecie, co jest najzabawniejsze w tym wszystkim? Że wystarczy tylko w jednej prowincji, żebyśmy się przebili, żeby tylko jednej prowincji nie obstawili Sowieci i zrobimy już całkowicią... po prostu całkowicią... O Boże, ale się wysłałem? Dzisiejszych czasach naprawdę. Zrobimy całkowitą przejażdżkę po Związku Radzieckim, nie? Ca o właśnie, już się zaczyna, już się zaczyna. Trochę, trochę dominacji powietrznej, trochę tego, jakieś tam cześć, masz może myśliwce, wiesz? Status, moi drodzy, wojenny jest taki. Odzyskaliśmy nawet w miarę tereny Polski. Sowieci stracili 1 400 000 ludzi w walce z nami. My straciliśmy 300 tysięcy. Dla nas straty nie mają żadnego znaczenia, bo mamy tyle ekwipmentu, że naprawdę możemy jechać bez problemu. Ehm, robię głupią rzecz, ale mam tyle fabryk, że dołożę jeszcze jedną e, linię e, samochodzików, żeby mi ich nigdy nie brakło. I jedziemy z nimi, no. Jedziemy z Sowietami. Tutaj nie ma zbytnio czego pokazywać, bo to jest taki, wiecie co, tempy puszcz przez Związek Radziecki. Napuszczonym planie, no i będziemy po prostu tylko jechać do przodu i tylko jechać do przodu. Alianci oczywiście cały czas nas wspierają w kampanii tutaj w Związku Radzieckim, no i można powiedzieć, że my też lotniczo zdominowaliśmy Związek Radziecki, mimo że mamy taką małą liczbę maszyn, to jednak dużo maszyn się produkuje. Mamy jeszcze tysiąc myśliwców w rezerwie, wow. No i oczywiście wchodzenie, moi drodzy na Krym po raz 99, Ruscy są kompletnie rozbici. Naprawdę, w sensie wystarczył jeden temp push na flankach. Właśnie to mi dziwi w Związku Radzieckim, że jemu zawsze flanki siadają najszybciej. Jak to jest możliwe po prostu, nie? Ruskim zawsze siadają najszybciej flanki. Mm, zobaczcie, południe. Północ, a w środku Rusty się bronią tak za zawzięcie. O, tutaj kolejne jakieś kotły powstają, nawet. E, Rusty się zawsze w środku bro, bronią tak za wzięcie, że cholera jasna, no. No i to jest oczywiście kolejna faza już niszczenia e, Związku Radzieckiego. Moje dywizje nie nadążają za frontem. Dywizję mojego sojusznika tym bardziej, no i dywizję mojego wroga też, więc. Ty, Finlandia została w ogóle marionetką w Związku Radzieckiego, co ciekawe. Rusty skapitulują na za chwilę, no, ale to już jest praktyczne zniszczenie, moi drodzy. E, wystarczy tylko po prostu dojść do baku i dojść za Urali, będzie ok, nie? Co widzę, tutaj nie będzie raczej żadnym problemem. E, oczywiście tereny zajmujemy dla Unii Europejskiej, ale to Polska otrzyma wszystko w konferencji pokojowej. O, i o tym mówię. Nabity kompilans, to możemy teraz za siłę po polityczną, zobaczcie, korujemy sobie tereny za siłę polityczną, jak nabity kompilans na 80%. Świetnie. No, ale nie wiem, czy to tak dużo dało w kampanii naprawdę Związku Radzieckiego. Ja poszedłem do toalety i już stało się, że tak powiem. O, właśnie. O właśnie panowie, chyba lubicie takie widoki, co? Jeszcze nie proszę o pomoc w garnizonowaniu. Dobra, Polandia, masz 2 miliony menpowera. Współczuję Ci w sumie z tym garnizonowaniem Polandia. Udało się, moi drodzy, mamy to. Związek Radziecki należy do Polski. Aż z tej ciekawości, poczekajcie, przeskoczę na chwilę na Polskę, nie? AI używa jakiego template'a do garnizonowania tej Polski? Kawaleryjnego, tak? Eee, nawet okej, okay, bo myślałem, że już wiesz, że będą dymy. Moi kochani, cel odcinka spełniony. Luksemburg uczynił Polskę wielką, Luksemburg stworzył Unię Europejską. Zabawny mod, taki na chwilę, żeby sobie pyknąć. Nawet Japonia. W... Jap... Nawet Japonia wojny w kinach nie skończyła, a my już mamy wszystko, co chcieliśmy. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zostawcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło i co? Następnego epizodu. Hejka!